Witajcie w kolejnym odcinku CONCRETniE na budowie. Moim gościem dzisiaj jest Paweł Jurkowski, radca prawny.
Dzień dobry.
Dziś porozmawiamy o wadach i usterkach, które mogą wystąpić w nabywanym przez nas lokalu mieszkalnym lub domu. Pawle, czy na początku mógłbyś wyjaśnić nam, czym różni się wada od usterki?
Przepisy prawa nie rozróżniają pojęcia wady i usterki. To bardziej my w języku potocznym nadajemy takie znaczenie, że wady to są jakieś istotne niedociągnięcia, natomiast usterki to są takie bardziej drobne, nieistotne. Natomiast przepisy prawa bardziej rozróżniają wady istotne i nieistotne. A czym się one od siebie różnią, powiem, myślę, w kolejnych pytaniach.
Co możemy zrobić w sytuacji, gdy w lokalu mieszkalnym lub w domu występują wady bądź usterki? Jakie uprawnienia nam przysługują z tego tytułu, zgodnie z prawem?
W takim wypadku na szczęście nie jesteśmy sami i co do zasady będą nam przysługiwać uprawnienia z tytułu tzw. Rękojmi za wady. Rękojmia obejmuje wady fizyczne, jak również wady prawne.
W jakich sytuacjach przysługuje uprawnienie z tytułu rękojmi?
Tak jak powiedziałem wcześniej, rękojmia obejmuje odpowiedzialność za wady fizyczne i wady prawne. Wada fizyczna polega na sytuacji, kiedy rzecz jest niezgodna z umową, rzecz sprzedana. I rzecz sprzedana będzie niezgodna z umową, jeśli nie nadaje się do celu, do którego dana rzecz normalnie się powinna nadawać.
Jakie uprawnienia wynikają z rękojmi?
W przypadku wad nieruchomości uprawnienia z rękojmi przedstawiają się następująco. Po pierwsze, możemy złożyć żądanie usunięcia wad. Po drugie, możemy złożyć oświadczenie o obniżeniu ceny. I po trzecie, w końcu możemy odstąpić od umowy.
Czy w każdym przypadku możliwym będzie odstąpienie od umowy?
Jeśli chodzi o odstąpienie od umowy, to z uwagi na sankcję, jaką jest zniweczenie całej umowy, nie będzie ono możliwe w każdym przypadku. Odstąpienie od umowy jest możliwe tylko i wyłącznie, jeżeli mamy do czynienia z wadami istotnymi, czyli takimi, które czynią obiekt niezdatny do użytku albo sprzeciwiają się umowie. Jeśli chodzi o żądanie obniżenia ceny bądź też odstąpienia od umowy, to będzie ono niemożliwe w sytuacji, kiedy wykonawca czy sprzedawca usunie po prostu te wady. No, w tym momencie już ich nie będzie i w tym momencie to roszczenie już nie będzie możliwe do zrealizowania. Natomiast dotyczy to tylko i wyłącznie sytuacji, kiedy mamy do czynienia z pierwszą wadą, czyli jeżeli pojawi się druga wada, ta sama bądź też inna, nie ma to znaczenia, Wtedy nie mamy takiego ograniczenia i będziemy uprawnieni również do złożenia tych roszczeń. Jeśli chodzi o uprawnienia z rękojmi, to mamy jeszcze dwie istotne zasady. Pierwsza z nich polega na tym, że jeśli wady są nie do usunięcia, to wykonawca będzie mógł odmówić ich usunięcia. Natomiast druga zasada dotyczy sytuacji, kiedy inwestorem jest przedsiębiorca. W takiej sytuacji wykonawca będzie mógł odmówić usunięcia wad, jeśli koszt ich usunięcia przewyższy wysokość jego wynagrodzenia. W takich sytuacjach nam jako nabywcy pozostaną pozostałe uprawnienia wynikające z rękojmi.
Mhm. A czy rękojmię można wyłączyć lub ograniczyć?
To zależy. Jeżeli jesteśmy konsumentem i nabywamy nieruchomość jako konsument, to wyłączenie bądź też ograniczenie rękojmi nie będzie możliwe. Musimy tutaj sobie wyjaśnić, kto jest uważany za konsumenta. Konsumentem jest tylko i wyłącznie osoba fizyczna zawierająca umowę z przedsiębiorcą w ramach niezwiązanych bezpośrednio z działalnością zawodową bądź gospodarczą tej osoby fizycznej. Tylko i wyłącznie w takiej sytuacji jesteśmy uznawani za konsumenta. I jeśli mamy do czynienia z umową zawieraną pomiędzy dwoma przedsiębiorcami bądź też dwoma osobami fizycznymi, to ograniczenie lub też wyłączenie rękojmi będzie możliwe. Z zasadami odpowiedzialności z tytułu rękojmi związane są jeszcze dwie istotne reguły. Pierwsza z nich jest taka, że jeśli kupujący o danej wadzie wiedział w momencie zawierania umowy, to sprzedawca nie będzie po prostu ponosił odpowiedzialności za takie wady. Druga kwestia dotyczy sytuacji, kiedy sprzedający podstępnie zataił przed kupującym dane wady. W takiej sytuacji wyłączenie lub też ograniczenie rękojmi nie będzie skuteczne, będzie po prostu bezskuteczne.
Jaki jest okres ochrony rękojmią?
W przypadku rękojmi przy nieruchomościach okres ten wynosi 5 lat od momentu odbioru nieruchomości. Istotne jest również to, że jeśli dana wada zostanie przez nas odkryta, to powinniśmy ją zgłosić sprzedawcy w terminie roku od momentu wykrycia wady. Jednakże jeżeli jesteśmy konsumentem, to okres na zgłoszenie, powiadomienie sprzedającego nie może upłynąć przed upływem okresu rękojmi, czyli mamy na to de facto do końca tego okresu pięcioletniego.
Deweloperzy bardzo często w umowach deweloperskich określają termin, w jakim odpowiedzą klientowi na wskazane w trakcie odbioru mieszkania wady. Na przykład w ciągu 14 dni od odbioru końcowego uznają bądź nie uznają wskazane przez klienta usterki. Czy te 14 dni to jest termin uznany prawnie, czy to jest widzimisię dewelopera?
Jeśli chodzi o termin 14 dni na udzielenie odpowiedzi przez dewelopera, to termin ten wynika z ustawy. Jeśli w tym okresie, w terminie tych 14 dni deweloper nie ustosunkuje się do naszego zgłoszenia, a jesteśmy konsumentem, to w takim wypadku jest przyjęte, że uznaje zgłoszone przez nas wady i zobowiązany jest do ich usunięcia. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby deweloper skrócił ten okres. To nie musi być 14 dni, mogło to być 7, ale ustawa tutaj narzuca jakby, że ten okres 14 dni to jest okres maksymalny i w praktyce jeszcze nigdy nie spotkałem się, żeby jakikolwiek deweloper wyznaczał w swoich umowach krótszy termin niż te 14 dni.
A co jeżeli pomimo zgłoszenia deweloper nie usuwa wad?
Jeśli deweloper pomimo zgłoszenia mu wad nie usunie ich w terminie co do zasady 30 dni od daty zgłoszenia, to z ostrożności możemy wezwać go ponownie, wyznaczając mu dodatkowy termin do ich usunięcia, z zagrożeniem, że jeśli tego nie wykona, to obciążymy go kosztami. I przed przystąpieniem do usunięcia wad ważne jest, aby sporządzić dokumentację, chociażby fotograficzną, która udokumentuje po prostu te wady oraz ich zakres. Warto czasami pokusić się, szczególnie przy większych wadach, o sporządzenie opinii przez stosownego rzeczoznawcę, co pozwoli na uniknięcie podważania później tych wad oraz ich zakresu przez dewelopera.
Czy można wyróżnić takie wady, których usunięcia może odmówić deweloper, na przykład ze względu na koszty związane bądź ryzyko powstania nowych usterek w trakcie ich usuwania?
Deweloper będzie mógł odmówić usunięcia danej wady w sytuacji, kiedy jej usunięcie po prostu będzie niemożliwe, bądź też będzie wiązać się z nadmiernymi kosztami. W sytuacji, kiedy kupującym jest przedsiębiorca, odmowa usunięcia wady będzie możliwa również, jeżeli koszt jej usunięcia będzie przewyższał cenę sprzedaży. W takim wypadku uprawnienie, jakie nam pozostanie, to po prostu roszczenie o obniżenie ceny.
Dziękuję, Pawle, za rozmowę.
Również dziękuję.
Dzisiaj dowiedzieliście się, co możecie zrobić w sytuacji, gdy kupujecie mieszkanie bądź dom, które ma wady bądź usterki. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach CONCRETniE na budowie.
Do zobaczenia.